Panie Piotrze, dziś Gala Wielkiego Rycerza i wykład o Henryku Pobożnym. Ta postać ma dużo wspólnego z templariuszami, wręcz proszę powiedzieć, co takiego?
Uważa się, przyjmuje się, że Henryk sprowadził templariuszy na Śląsk, na ziemię polskie i w związku z tym jest patronem współczesnych templariuszy.
To historia, a czym zasłynął Henryk Pobożny?
Przede wszystkim etosem rycerskim. W jego osobie jakby spinają się wszystkie cechy rycerstwa, czyli waleczność, mężność, prostolinijność i też, że tak powiem, szacunek do wartości i do obrony tego, do czego się jest posłany w życiu.
I to się wiąże ściśle z templariuszami, bo templariusze chyba mieli te same wartości, tożsame.
Tak, bo tak się składa, że etos rycerski zawsze towarzyszył wszelkim zakonom rycerskim i poprzez wieki, pokolenia ewoluuje sposób realizacji charyzmatu i, i tego, co jest ważne dla członków poszczególnych zakonów, natomiast idea jest niezmienna.
Henryk Pobożny ginie na polu walki, podobnie jak wielu templariuszy. To też jest takie znamienne i ma wpływ chyba na dalszy, na dalszy przebieg właśnie templariuszy i historii.
To znaczy, tak myślę, że ginie, ponieważ wziął odpowiedzialność i zdecydował bronić, bronić swojego księstwa, swojego państwa, swojego narodu, wartości, których żył przed inwazją obcych, tu w tym wypadku Mongołów, w tym wypadku tych, którzy zagrażali istnieniu i fizycznemu, ale i moralnemu, i kulturowemu I, i tego świata, które on, zostając księciem, starał się chronić, rozwijać.
Templariusze nie przetrwali burzy historii, natomiast w Polsce odegrali istotną rolę w tamtym czasie, jeśli chodzi o zakon.
W średniowieczu tak, ponieważ ich komturie, ich, ich jakby miejsca, gdzie żyli, gdzie się gromadzili, tworzyły właśnie kulturę średniowiecza, kulturę wieku trzynastego, kulturę właśnie dobrego obyczaju rycerskiego, ale też podnosili kulturę poprzez naukę, poprzez chociażby rozwój na przykład gospodarczy, ponieważ przy każdej komturii kwitło życie ekonomiczne, kulturalne, towarzyskie też, więc jakby byli jakby tymi, którzy wraz z innymi ludźmi ze społeczeństwa średniowiecznego tworzyli właśnie ten najlepszy czas wieków średnich.
I można powiedzieć, że współcześni templariusze, no, idą ich ślady, tak? Bo też wokół nich skupia się życie i kulturalne, i społeczne, no i przede wszystkim y, pomoc, którą próbują tutaj y, dawać.
Miejmy nadzieję, że tak będzie i tego się trzymajmy, że współcześni templariusze będą umieli odczytać prawidłowo to, co ich, że tak powiem, protoplaści w trzynastym, czternastym wieku potrafili znaleźć.
Ze mną jest poseł, profesor Marek Gzik. Panie pośle, dziś wyjątkowe wydarzenie tutaj w Katowicach. Trzeba przyznać, że no, charakter ma bardzo uroczysty. Proszę o komentarz.
Coraz trudniej o, o postawy takie rycerskie, myśląc jeszcze o, o rycerzach ze średniowiecza. Także taka gala, która pokazuje pewne dobre takie cechy ludzi, uszanowanie dla, dla innych, słabszych szczególnie, to ma olbrzymie znaczenie. Także bardzo cieszę się, że mogę dzisiaj tu być i, i, i tutaj też przyglądać się całej tej, tej pięknej historii budowanej przez lata tak naprawdę i wciąż podtrzymywanej przez znakomitych ludzi.
Dobrze, że są współcześni templariusze, bo to jest pewien właśnie symbol, tak jak pan poseł powiedział, pewnej dobroci i chęci działania bezinteresownego.
Tak, zdecydowanie tak. Coraz trudniej, prawda? Dzisiaj biegniemy, ten dwudziesty pierwszy wiek jest bardzo znamienny dla, dla takiego tempa życia i czasami nie widzimy, że blisko nas są ludzie, którzy też potrzebują pomocy. A templariusze, zakon templariuszy na tym, na tym gruncie właśnie tej takiej pomocy, wsparcia dla innych jest bardzo aktywny i to zasługuje na wielki szacunek i uznanie.
To zasługuje na uznanie. Na uznanie też y, zasługują ludzie, którzy chcą to uświetnić. No nie ukrywajmy tutaj, jeżeli mamy posłów, mamy prezydentów, to znaczy, że jednak jest to ważne dla wszystkich.
Tak, ja, ja bardzo doceniam tą działalność templariuszy. Cieszę się, że mogę tu być. Dziękuję, że pan to tak odbiera, ale dla mnie jest to po prostu z potrzeby serca też obecność tutaj. Traktuję to nie jako obowiązek, ale jako przyjemność.
Szanowni Państwo, przesyłam serdeczne pozdrowienia dla wszystkich członków oraz przyjaciół Zakonu Rycerskiego Templariuszy. Jestem pełen uznania dla Waszego zaangażowania oraz ciężkiej pracy wkładanej w realizację misji zakonu. Działalność dobroczynna oraz propagowanie wartości duchowych i wiary zasługują na najwyższy podziw. Dzięki Waszym staraniom potrzebne wsparcie dociera do potrzebujących zarówno w Polsce, jak i poza granicami.
Panie kawalerze, tak się będę wyrażał dzisiaj, no wielkie wydarzenie w życiu nie tylko templariuszy, może w działalności, tak bym powiedział, no jesteśmy tu w Katowicach. Proszę więc podkreślić, jak, jak ważna, jak, jaka ranga jest tego, co tutaj się dzisiaj dzieje.
Wielki Mistrz Krzysztof jak zwykle organizuje coś, co ma wielkie znaczenie. Nie ukrywam, że jestem szczęśliwy, że dzisiaj mam ten zaszczyt brać udział w tym wydarzeniu.
Przyjechało tu wielu znakomitych gości i będą tutaj też czynione honory, wręczane odznaczenia. To jest bardzo istotne uhonorowanie takich ludzi, którzy coś robią, czynią dobro.
Ja myślę, że nie winno się chwalić tym, co się robi i co się osiąga, ale czasami trzeba światu pokazać. Dzisiaj jest taki dzień, czas, że ktoś dojrzał tą moją, naszą pracę i mam nadzieję, że to będzie podkreślone.
No proszę powiedzieć, co się udało zrobić w tym poprzednim roku, może jeszcze wcześniej?
No, musiałbym długo na ten temat mówić. W tym roku dwudziesty raz organizuję opłatek malte- maltański u siebie w hotelu Marysin Dwór. Przyjmujemy około trzystu potrzebujących. To jest zaszczyt, że możemy brać w tym udział, że współorganizujemy, angażujemy się. To jest wielka rzecz.
No, rozumiem, że to jest jedno z wielu wydarzeń.
Absolutnie tak.
To jest jedna z kopii mieczy średniowiecznych templariuszy ze znakiem templariuszowskim dla wielkiego mistrza. Nim służy.
Wielki mistrz i wielkie wydarzenie, jedno chyba z takich najbardziej istotnych w roku dzisiaj, tak?
Tak, dzisiaj mieliśmy taką galę Dobry Rycerz dwa tysiące dwadzieścia cztery i podsumowanie dwudziestolecia obecności Zakonu Rycerskiego Świątyni Jerozolimskiej w Polsce.
dwudziestu lat nie podsumujemy w tak krótkim czasie, więc może zostańmy przy tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pewnie też wiele się wydarzyło.
Tak, tak. Przede wszystkim no, patrząc na Gliwice, no, od maja podjęliśmy posługę w kościółku przy ulicy Toszeckiej, który stał pusty, tam mało się działo, co jakiś czas była msza odprawiana. No w tej chwili doprowadziliśmy do tego, że no, od maja dwunastego dnia miesiąca jest nasza msza wspólnotowa, ale od października wróciła, wróciła msza o godzinie dwudziestej i coraz więcej ludzi tam przychodzi, my tam staramy się być zawsze, dopilnować tego wszystkiego dla proboszcza. Dziękujemy również wszystkim wiernym za ofiary, bo ofiary zbierane w kościółku wszystkie idą na utrzymanie i remont tego zerowego klasy zabytku i w Gliwicach, i na całym Śląsku.
Dzisiejsza gala to takie podkreślenie, można by powiedzieć, dobroci, którzy czynią ludzie, ludzie wielkiego serca i za to zostali też uhonorowani, tak?
Tak jest, tak, tak. No, zgromadziliśmy się tu, no, tylko trochę więcej chyba niż sto osób było. To są wszystko ludzie, którzy pomagają nam, z którymi się znamy niejednokrotnie już od te, około tych dwudziestu lat właśnie, od samego początku, na których zawsze można liczyć. No, wspomagamy ofiary wojen na Bliskim Wschodzie, no tam, a to są ludzie, którzy też żyją tym, wiedzą, pomagają nam organizować te różne rzeczy pomocowe tam dla, dla, dla tych potrzebujących, jak również tutaj w kraju, gdzie tam więźniów wspomagamy, czy też biedne rodziny. No, pełne spektrum działalności.
Dokładnie na takiej gali można się właśnie dowiedzieć, ile jest tej pomocy i jaka jest ona potrzebna, bo ona jest chyba no, nieograniczona. Pomagać trzeba i ciągle będzie trzeba.
Tak jest, to i to zawsze tak było, tak jest i tak będzie. Nie? To, to, to nie ma takiej urawniłowki, nie? Każde są jednostki mniej zaradne, bardziej zaradne, każdemu trzeba pomóc, żeby utrzymać ten, ten średni standard przynajmniej.
Jakie cele mają templariusze na dwa tysiące dwudziesty piąty rok?
Będziemy chcieli bardziej wyjść do ludzi. Ta uroczystość tutaj została tak pomyślana jako taka gala, taka bardziej może troszkę biznesowa, wzorowana na galach, które izby gospodarcze robią. Myślę, że to, to jest, jest to sukces. Inaczej organizuje się uroczystości. To zawsze mieliśmy takie uroczystości po mszy świętej, gdzie nie można się było temu poświęcić w ten sposób i na tym cierpiała i wspólnota braci, i ci ludzie, którzy nam pomagają, też byli tacy troszkę zatraceni, bo nie dało się tego zorganizować. Jednak rozdzielenie tego jest słuszne. No i myślę, że, że utrzymamy ten, ten sposób działania na przyszłość.
Wielki mistrz został uhonorowany wielkim mieczem. Niespodzianka chyba bardzo miła.
Bardzo miła <laughs> niespodzianka, tak, Bogdan von Steinhoff, de jure starosta spiski, ale to tam kiedyś może jakąś audycję zrobimy na ten temat.
No nie spodziewałem się, bo nas paru coś tam mówił, a tam się przygotuj na coś, no ale no, po Bogdanie się można wielu rzeczy spodziewać, no tego się nie spodziewałem, także, <laughs> ale bardzo miłe to było.
Ale templ- współczesnym templariuszom miecze nie są potrzebne. Potrzebne jest przede wszystkim wielkie serce. No i też co tu ukrywać, yy, pełna kieszeń, pełny portfel.
Tak, no jest pełny portfel potrzebny, jest potrzebne wielkie serce, aczkolwiek ten pełny portfel nie bierze się z tego, że ktoś nawet daje nagle sto tysięcy. Tu chodzi o ten wdowi grosz. No każdy z nas jest w stanie w jakiś tam sposób pomóc. I my też między innymi na przykład przez ten program ProSyria, gdzie są, jest pięć krzyży ProSyria, które wspierają tam, to są po prostu datki. Każdy taki krzyż to jest datek stu euro. One są przeznaczone tam jeden na przykład na odbudowę kościołów, ten dzisiaj były Nadziei, to są dla wdów i sierot, czy Malula na odbudowę miejscowości, gdzie chrześcijanie jeszcze mówią po aramejsku. I są ludzie, którzy wpłacają sobie na przykład nie dziesięć złotych, dwadzieścia, jak uzbiera to sto euro, to wtedy dostaje taki krzyż od patriarchy. My to wszystko właśnie tak jak to moja mama góralka mówi, tak ściubimy grosz do grosza. Jak się uzbiera ten trzosik, no to wtedy ciach i ten. Natomiast te pieniądze, one są zapisane, natomiast one na bieżąco są przekazywane w cyklu kwartalnym potrzebującym.
No i niech tak zostanie nie tylko na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, ale na kolejne lata. Dziękuję bardzo i szczęść Boże.
I również szczęść Boże, dziękuję Telewizji Imperium, że jesteście zawsze z nami, także no super, zawsze można na was liczyć.
Panie prezesie, wyjątkowo doniosłe wydarzenie, bym powiedział, także uroczyste, ale też chyba no, takie łapiące za serce.
Jestem zaszczycony, że otrzymałem dzisiaj miecz Dobrego Rycerza. Myślę, że wielu z nas, którzy tutaj uczestniczyli w tej doniosłej uroczystości, taki tytuł powinno dostać. No, kierujemy się w życiu empatią, chcemy pomagać ludziom, pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują i tak też robimy w Górnośląskim Towarzystwie Lotniczym. Wspieramy wiele inicjatyw społecznych, pomagamy wiele, wiele stowarzyszeń z nami współpracuje. Ostatnio też przekazaliśmy środki na pomoc dla Głuchołaz. Myślę, że to wszystko powoduje, że to dobro, które można dać innym ludziom dzisiaj, było docenione i ja osobiście otrzymałem taki tytuł, za co jestem niezmiernie wdzięczny i dziękuję.
Niech Boża Dziecina przyniesie do waszych serc i umysłów dużo pokoju, radości i optymizmu, aby wam nigdy nie zabrakło wiary i odwagi do bronienia tej wiary publicznie i prywatnie, a także byście dali mieli tą miłość, serdeczność i otwartość w swoich sercach. Wszystkiego dobrego i do siego roku.